Witajcie. Od dawna wiadomo, że dzika przyroda działa na poziomie instynktów i w takich warunkach rannym zwierzętom niezwykle trudno przetrwać. Ale co innego, gdy zwierzę uległo wypadkowi, a co innego, gdy przyczynił się do tego człowiek. W dzisiejszym filmiku główni bohaterowie musieli zmierzyć się z dowodami ludzkiego okrucieństwa, które mogło doprowadzić do tragedii. Ta historia wydarzyła się w pobliżu burzliwej rzeki. W pewien ciepły czerwcowy poranek dwóch mieszkańców wioski postanowiło wybrać się na ryby, mając nadzieję złowić dla rodziny ryby na obiad. Pogoda była ładna i mężczyźni najpierw łowili z brzegu, potem, gdy ryby cofnęły się w głębiny, weszli do wody, aby zarzucić wędki dalej. Ryba nie brała i wędkarze czuli, że rodzina nie będzie zadowolona z tak słabego połowu. W wiaderku pluskało się tylko kilka lipieni. Obaj mężczyźni byli w złych humorach. Nagle z tyłu dobiegł ich stłumiony pomruk. Obejrzeli się i zobaczyli stojącego na brzegu niedźwiedzia. Miś był wychudzony. Na jego bokach wyraźnie było widać żebra. Drapieżnik nie odrywał wzroku od ludzi, którzy stali w wodzie, nie wiedząc, co dalej robić. Sytuacja wędkarzy nie wyglądała najlepiej. Przed nimi rzeka z burzliwym nurtem, a za nimi niedźwiedź, na pierwszy rzut oka głodny i zdesperowany. Zdając sobie sprawę, że takie spotkanie nie wróży im dobrze, wędkarze popatrzyli na siebie i postanowili się rozdzielić. Rozchodząc się w różne strony, przynajmniej jeden z nich będzie miał szansę na przeżycie, gdyż obu naraz drapieżnik nie będzie mógł gonić. Tymczasem niedźwiedź stał nieruchomo, kręcąc głową z boku na bok, jakby próbował im coś powiedzieć. Starając się nie wykonywać niepotrzebnych ruchów, wędkarze zaczęli realizować swój desperacki plan. Niedźwiedź, który przez cały ten czas obojętnie przyglądał się temu, co się dzieje, zrobił kilka kroków wzdłuż brzegu i mężczyźni zauważyli, w czym tkwi problem. Brązowy drapieżnik kulał ciężko na jedną nogę, jakby nie mógł postawić tylnej łapy. Jasne stało się, że przez to tak marnie wyglądał. Niedźwiedź, który nie mógł polować, stał się wyrzutkiem żyjącym na granicy śmierci z głodu. Wędkarze nie wiedzieli, że miś doznał straszliwych urazów w dzieciństwie, gdy kłusownicy po zabiciu jego matki poszczuli go psami. Maluchowi udało się schronić przed pewną śmiercią w pniu zwalonego drzewa, ale od tego chora łapa stała się wiecznym towarzyszem jego życia. Niedźwiadek żywił się głównie jagodami, larwami owadów i leśnymi korzonkami.
A kiedy dorósł, potrzebował znacznie więcej jedzenia. Nieszczęsne zwierzę musiało zadowalać się padliną i resztkami z cudzej uczty. A teraz przyszedł na brzeg wcale nie po to, by zaatakować rybaków, ale najprawdopodobniej miał nadzieję na łakomy kąsek z ich dzisiejszej zdobyczy. Zdawszy sobie sprawę, że kaleki niedźwiedź nie stanowi dla nich zagrożenia, wędkarze bez słowa wyjęli ryby z wiaderka i wyrzucili je na brzeg, poświęcając w ten sposób cały swój połów niedźwiedziowi. Wiedzieli, że kilka lipieni nie wystarczy, aby wyżywić rodzinę, za to choć trochę zaspokoi głód zwierzęcia. Po zjedzeniu brązowy drapieżnik, kiwając się z boku na bok, pokuśtykał w stronę lasu. Mężczyźni, którzy jeszcze przed chwilą szykowali się na śmierć, poczuli współczucie dla leśnego kaleki, zmuszonego wieść bezradną egzystencję. Oczywiście wędkarze mogli odejść i zostawić niedźwiedzia na śmierć z głodu. Wielu powie, że to prawda i że na wolności przetrwają tylko najsilniejsi, ale nie zapominajmy, że okazując miłosierdzie naszym mniejszym braciom, wszyscy stajemy się trochę lepsi i potwierdzamy, że człowiek jest w taki czy inny sposób częścią natury, która wiele milionów lat temu dała mu prawo do istnienia. A wy co myślicie o tej historii? Czy wędkarze postąpili słusznie, czy tylko najsilniejsi powinni przetrwać na wolności? Piszcie swoje opinie w komentarzach, łapki w górę. Subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.